Dobra, widzowie, widzowie, widzowie! My przed... dzisiaj trolujemy. Halo, ej, słychać mnie? Ej, nie wiem, dobra. Jesteśmy dzisiaj jako tralalelo tralala Steal a Brainrot. Bo, <laughs> e, wiem, że to wygląda podejrzanie. E, ale mm, będziemy sobie trollować ludzi jako o wiadomości. Oh yeah. Czekam, dobra. Dobra, trolujemy, pyk, pyk. Idźmy sobie po tym pasku. Będziemy trollować chłopaków. Będziemy, widzowie, ich trollować. Więc no, zostawcie suba, bo ten live jest sas. Dobra. <laughs> Ym, dobra, dobra. Czekam. Będziemy trollować chłopaków. Oby się tylko nie dowiedzieli. Ale musiałeś już, ale miałeś już live. Hallo. Urwał się Szymon, urwał się, dobra. Mam milion złotych w Steal a Brainrot. Oj, co to jest? Co to jest? Co to, co to, co to jest? Yy, dobra. Idźmy, idźmy do przodu. Yy, ej. Będziemy chłopaków trollować. Yy, I innych. Seb Ej, co to? Ej, kto, kto to jest Sebastian? Ej, kto to? Nie znam Seba, Seby, ale dobra, bra. Dobra. Ym, dobra, musimy szybko, że tak niezauważenie. Ej, bo ona kambala było, jak to sas wygląda. Wojtek Kido. <laughs> Dobra, i to wygląda sas. Są inne osoby na serwerze niż chłopacy w ogóle. Są. Tylko nie wiem, czy to nie są ich znajomi. Dobra, kupuję cię. Dobra, gdzie jest baza czerwono-niebiesko? Ej, normalnie chyba się nabrał chłopak. I <laughs> ej, ale przecież tego ludka tu... Ej, czemu jestem uwięziony? Ej, co jest? Daj coś. Ej, uwięziłem. Dobra, idę, idę do bazy. Ej, to było sas już. Baza czerwono-niebiesko. To... Y, oni się chyba tak nabrali, że naprawdę nie, że nie mogę wejść, bo myśleli, że będzie otwarte zwierzątko. Funy f... Ej, dobra. Ej, dzięki czerwono-niebiesko za dodania. No, muszę cię dodać do znaj, aby wyszedł. Ej, a skąd oni... Ej, co to się, co to się odwala w ogóle? Kidosek. Ej, czemu Wojtek nazywa się Kidosek? Kradnę. Dobra, <laughs> idę tam do góry, żeby ich nabrać, że jestem prawdziwy.
Mm. Dobra. Jestem tutaj, dobra. Dobra, stoimy normalnie, pod, niepodejrzanie. Nie, to wcale nie wygląda podejrzanie. Tymczasem run. Co funny file sigma. No, bądźmy to tak. Jakby nigdy nic, nie ruszajmy się. O kurde! Ktoś tu jest, dobra. Zwykły tralalelos. <laughs> Jeszcze jestem good, godem. Goodem. Tralalelo, tralala. Brainrot good. pięćdziesiąt kosztuje dziesięć milionów. Co, mam nazwę Kidosek, bo nagrywałem film, że było fort... No, odgapiłeś, odgapiłeś, dobra, odgapiłeś, do... dobra. Też mam film, że... Ma, ja mam dwa filmy, że z kołem fortuny. E. <laughs> I ta, ta mina w ogóle. Mm. Ej, on zapłacił dziesięć milionów na mnie, ej. Co? Wejdźcie w trap, w trapy, please. Co to jest w trapy? Nie wiem, co to trapy, ale bo ja nie, bo ja się nie znam na Steal a Brainrot. Nie. Jak nie? Ja mam y, kilka miesięcy temu. Ktoś kradnie twoje tata, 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 kur. Dobra, ja, ja się zmywam stąd, żeby... O kurde. <laughs> Odblokuję bazę za Robuxy. osiem Robuxów mi potem zostanie. O, o. Ha, ha, ha. Napiszę. Ha, ha, ha. Oszukałem was. To ja, Barty. Odblokujcie mnie stąd. Ej, nie, ktoś się na to nabrał. On się... Ej, dostałem. Nie kradnij mi. Ej, ja bym tak mógł kradnąć i, i bo ktoś mi brainrota ukradł. Odblokujcie mnie. O, jestem chyba na... Wy... Je... Dobra, wywalili mnie poza bazę w ogóle.
Z kim ty gadasz, Bąku?
Dobra, wywalili mnie. Ktoś kradnie moje tata, ta, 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 ta. No to gdzie jest mój, moja baza? Eee, Gdzie jest ta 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 sahur? Gdzie jest mój... O, tam jest, ja jestem ślepy. Ślepy jak gekon. Ej, czemu ja mam bazę? Gdzie moje brainrot? Ja miałem tu wszystko zapełnione. Zabrałem ci tata. Oj, co? Zamykam bazę i cię zaraz pałki rozkrzeszałki. A, nie ciebie, nie ciebie, dobra. Ale... Ja sobie kupię nowe brainroty za to. Esunia, albo ukradnę komuś, żebym udawał jakiegoś tralalelo, tralalatra. Puśćcie mnie tutaj. Odblokować tą bazę za robuxy? Dobra, odblokowywuję to. Trudno się mówi, kupiłem to, dobra. Ukradnijmy mu to. Co ja robię? Dobra, uciekamy stąd. <laughs> Za robuxy. Ja za robuxy, wydałem robuxy. Co ja zrobiłem? Ej, dobra, udaję teraz Brainrota, chociaż nie ma tu miejsca, chociaż ten yy, Bombini Guzini jest niewidzialny, więc ja będę na jego miejscu. O, otwarte chłop. Chłop otworzył mi bazę. Kto tu mnie bije cały czas, że ja latam? Ale jaki pistolet! Oj, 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 oj. Chcesz Beginik Cosino na zawsze, Rainbow? Jaki Rainbow? Nie gadaj, że Mati jest na se- Nie ma, ale ej. Dobra, zaraz chyba koniec live'a jest. Ej, ku- zakupię sobie Bambini Guzini. Ej, co jest? Gold, gold. O, to też gold, to kupuję. Wszystko co goldowe to musi być moje. I świnia, bęk, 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 bęk. Ej, co jest? Co się stało? Ej, co się stało? Ej, czemu ja wydałem robuxy na takie coś? Moje robuxy, mam nadzieję, że do tego live'a mi się trochę robuxy wzrucą. Wzru... Co? Ja, ja nie brainrot, stój. No czemu ty mnie bijesz? Dobra, och, sobie jak daleko. Dobra, udawajmy sobie tutaj brainrota. Dobra. No, Jezu, przestań! To fajnie się ogląda, dzięki. Przestań. Da- Dajmy udawać se brainrota, dajmy udawać brainrota. Dobra, idźmy do tunelu, którego nie ma. Który nie działa. Teraz sobie idźmy tędy. Ej, ukradnijmy ki temu kidoskowi. Dobra. Dobra, nara widzowie.